Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
08 Paź 2021, 17:19 Klimatyzator ma filtr wewnątrz kabiny, który jest odpowiedzialny za utrzymanie kabiny w czystości i zdrowiu. Filtr kabinowy jest odpowiedzialny za zatrzymywanie zanieczyszczeń w powietrzu, takich jak kurz, dym, pyłki, popiół i inne szkodliwe materiały, aby zapewnić optymalne zdrowie pasażerów. Oprócz zatrzymywania wyżej wymienionych zanieczyszczeń, kabinowy filtr powietrza jest również odpowiedzialny za zatrzymywanie wilgoci powstającej w porze deszczowej, która powoduje pleśń i bakterie w układzie klimatyzacji. Jeśli więc zauważysz, że twój samochód ma nieprzyjemny zapach lub że przepływ powietrza zmniejszył się, powinieneś rozważyć wymianę filtra kabinowego, aby dać swojemu systemowi i tobie oddech czystego powietrza. Zebraliśmy tutaj 5 najlepszych marek kabinowych filtrów powietrza do twojego samochodu. 1. EPAuto. Te kabinowe filtry powietrza, które są dostępne dla różnych popularnych marek pojazdów, takich jak Honda, Chevrolet i Toyota, są wysokiej jakości i działają lepiej niż ogólny filtr kabinowy, a nawet niektóre filtry OEM. Sekretem konstrukcji EPAuto jest węgiel aktywny. Węgiel pomaga odfiltrować zanieczyszczenia i inne niepożądane materiały z powietrza. Papier ma również wysoką jakość w porównaniu z cieńszym, tańszym materiałem papierowym stosowanym w innych kabinowych filtrach powietrza. 2. Fram Fresh Breeze. Filtr powietrza Fresh Breeze firmy Fram przenosi świeżość na wyższy poziom dzięki sodzie oczyszczonej i węglowi aktywnemu Arm i Amp Hammer. Zarówno węgiel aktywny, jak i soda oczyszczona pomagają odświeżyć powietrze, usunąć zanieczyszczenia i wyeliminować nieprzyjemne zapachy. Fram obiecuje, że filtr pomoże usunąć do 98% kurzu, pyłków i innych zanieczyszczeń oraz zmniejszy ryzyko pojawienia się stęchłego zapachu w systemie HVAC. 3. Filtr powietrza kabinowego EcoGuard Premium. Filtr kabinowy EcoGuard Premium jest oferowany w szerokiej gamie kształtów i rozmiarów pasujących do różnych pojazdów, zarówno nowych, jak i starych. Podobnie jak większość wysokiej jakości kabinowych filtrów powietrza, nie tylko zapewnia, że świeże powietrze dociera do wnętrza samochodu przez układ klimatyzacji, ale także zapewnia długowieczność układu HVAC pojazdu poprzez promowanie regularnego przepływu powietrza. Filtr z węglem aktywnym MAN. Filtr z węglem aktywnym MAN jest również oferowany dla wielu różnych marek i modeli i jest idealny dla właścicieli Audi i Volkswagena, a także innych niemieckich marek pojazdów. MAN twierdzi, że ma najwyższą skuteczność filtracji dzięki połączeniu przyciągania mechanicznego i elektrostatycznego oraz zapewnia optymalną wentylację dzięki minimalnemu oporowi. 5. Kabinowy filtr powietrza pod auto. Ten ekonomiczny kabinowy filtr powietrza jest świetnym zakupem, nie tylko jest niezwykle ekonomiczny w porównaniu do niektórych konkurencyjnych produktów, ale także wytrzyma do 15 tysięcy mil, czyli nieco ponad rok. Podobnie jak wiele innych produktów z tej listy, jest on dostępny dla szerokiej gamy marek i modeli i powinien być kompatybilny z większością popularnych pojazdów. Możesz być zainteresowany.